Cześć, z tej strony Krzysztof z Living Home, a przed Tobą płyta węglowa Golden Grey w połysku. Wzór, co tu dużo gadać, bardzo klasyczny, bardzo uniwersalny i niezwykle ponadczasowy, więc możesz być spokojny, spokojna, że wybierając ten wzór na pewno będzie świeży i na pewno będzie dobrze wyglądać za 5, 10, 15 czy 20 lat. To się na pewno nie zdezaktualizuje. Płyta, wiadomo, wszystko to, co najlepsze w płycie węglowej, czyli elastyczność, lekkość, o tutaj przed lampką, żeby było widać połysk, a może nawet tutaj. Oh yeah. <laughs> Tak to wygląda. Tak się prezentuje. Pokażmy jeszcze trochę zbliżeń. Jak to wygląda z bliska. Proszę bardzo. Bardzo ładny wzór, bardzo uniwersalny dla fanów jasnych rzeczy. Będzie świetnie wyglądała ze złotymi dodatkami, nawet z czarnymi dodatkami, bo będzie przełamywać. Także na pewno świetnie się sprawdzi. Płyty mają oczywiście ciągłość wzoru, czyli tak samo jak na tej ścianie po prawej stronie, ile byście płyt nie położyli obok siebie, to będzie ten wzór bardzo fajnie, płynnie przechodził między jedną a drugą płytą. Także hopa! Zapraszamy i polecamy. Ło! Płyta węglowa Golden Grey.